Jedna z nowych atrakcji tymczasowych Kielc. <laughs> Diabelski młyn na rynku. I my idziemy i zobaczymy, co tam się będzie działo, tak? Będzie wesoło. Będzie wesoło, zobaczymy się zaraz już na dole, jak to będzie wysokie. Jak to jest wysokie. Nie będzie, bo już jest wysokie. No i generalnie jakiś filmik tutaj z jarmarku też pokażemy. Kolejkę już widzę delikatną, małą tutaj, o. Ale chyba idzie sprawnie do przodu, bo te wagoniki się jakoś przesuwają, no i nie wszystkie są pełne. Także widzimy się już bliżej na miejscu. <laughs> Tutaj kasy nie ma. Duże. Dobra, idziemy do kasy, tak?
A, bo właśnie, płatność w kasie, tutaj kasy nie ma.
No właśnie, no to idziemy do kasy. Jesteśmy po kupieniu biletów, 20 zł i dostajemy takie oto żetoniki. Już widać, że są, czekaj, pokaż do kamerki, są z Gdyni. To jest karuzela generalnie z Gdyni, nawet się obrócę, żeby ją było widać. Duże bydle. Generalnie ponoć jazda trwa jakieś 15 minut. Nie wiem, jaki jest fan zatrzymywania się <laughs> co jakiś czas, ale są tłumy. Jest kolejka, więc czekamy cierpliwie w tłumie i tutaj zobaczymy, jak się będziemy przesuwać w stronę wagoników. Do zobaczenia za chwilę. Potrzebuję tu do nagrania, bo jestem mile zaskoczony, ale tu jest wagonik dla niepełnosprawnych.
To miłe z ich strony.
Miło z ich strony, zyskali szacunek u nas.
A to jakieś części, które zostały, bo nie wiedzieli gdzie.
<laughs>
<laughs> Gdzie je przypiąć.
To jest. <laughs> Jesteśmy już w środku. Niebezpiecznie wysoko. Ja nie mogę. <laughs> Ale jaja.
A to jeszcze, o, połowa.
O, w mordę. <laughs> Dobrze, że to wolno jedzie. Naprawdę.
Ale widoki super.
No.
Tarczówkę ładnie widać.
O kurde, no. Katedra tam. Następne ujęcie weźmiemy po prostu same zdjęcia po prostu pocykamy. Bo widoczki no pewnie zarąbiste. O kurde, ale jazda. Dobra, tam reszta wagoników przed nami. Dobrze, że nie ma widoku w dół. Ale fajnie widać za to ten. O.
To daj.
Co? A jeszcze mnie, tak? Dobra.
Zobaczymy widoki z dołu.
Widoki z dołu. O.
Znaczy z góry.
<laughs> Dobra.
O, tam stok ładnie widać.
Tak jest. Stok, Kościół Świętego Wojciecha, Exbut. No jest sam.
Nasz kielecki Manhattan.
Mhm. <laughs> Telegraf za to średnio. Zobaczymy, jak będzie na szczycie, bo to na razie jest początek.
No, faktycznie. Widać tylko wzgórze, ale samego telegrafu nie.
Mhm. No, niesamowite. Znaczy, jedziemy, jedziemy, tak jest.
O, jedziemy. O, chyba jesteśmy na górze.
Jesteśmy coraz wyżej. To jeszcze nie szczyt, to jeszcze nie szczyt. Zobaczcie na przechylenie tutaj tego. I chyba jesteśmy na szczycie. Przydałoby się, żeby się teraz zatrzymali, kurde, ale niesamowite, naprawdę. Móc zobaczyć Kielce z takiej perspektywy. Coś pięknego. A przed nami nasz Manhattan. O, i schodzimy tu. A tam ludziki czekają w kolejce. <laughs> Jak wrażenia?
Super.
Mnie też się podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. Jak się zmienia perspektywa. 30 metrów nad poziomem rynku. <laughs> Bo nad poziomem morza to chyba ciut więcej. Troszkę podwiewa. Niestety konstrukcja nie jest szczelna. Ale myślę, że widoki są warte obejrzenia.
O. No i stoimy znowu. <laughs> Nie, że jest to powód do narzekania, ale przynajmniej można zobaczyć Kielce z innej perspektywy. Z perspektywy zakazów. <laughs> Doszliśmy do wniosku, że jarmark jest dość mały. Może się dostawi więcej, ale no, przekonamy się. Zobaczymy przede wszystkim, co tam jest, co tutaj Kielczanom jest oferowane, bo to tutaj jest współpraca bodajże z marką Street Food, bodajże, w razie czego będzie sprostowaniem.
Liczę na cydr albo grzane wino.
Jest nadzieja na cydr albo na grzane wino, szczególnie że w łapki zimno, bo ktoś zapomniał rękawiczek. <laughs>
Coś bywa.
Ale spoko, w ramach solidarności ja mam rękawiczki, a nie noszę. <laughs> Ale zaraz zobaczymy się na dole i zrobimy małe podsumowanie z tej jakże szalonej jazdy diabelskim młynem, pierwszym na kieleckim rynku. Chyba pierwszym.
No.
<laughs> Także widzimy się już na dole. Małe podsumowanie. Jesteśmy po jeździe. Chodź, Mordko, podsumujemy razem. Jesteśmy po jeździe. O, ukaż się. Jesteśmy po jeździe. Mamy za sobą 3 rundki. 3 rundki to całkiem sporo.
Tak. Za 20 zł okej.
Tak jest. No myśleliśmy, że to będzie jakoś skromnie, ale jednak, tak jak widzicie, widoki są nieziemskie. Warto wydaje mi się, jeśli jest możliwość raz w życiu się przejechać diabelskim młynem w Kielcach i to jeszcze zobaczyć takie widoczki, no to tak jest.
Trzeba korzystać.
No i grunt, że nie pada. To jest <laughs> najważniejsze chyba z tego wszystkiego. Idziemy teraz na jarmark, który jest tutaj już, o, za nami. Zobaczyć też choineczkę, co tam się rozstawiło. I też damy znak, co tam jest i czy warto. Idziemy.
Nie mogło zabraknąć miodku.
Nie. <laughs> Co, bułeczki?
Nie, te wiszące z szyszką takie ozdoby.
<laughs> A. Mhm. Chyba na drzwi, tak? Czy na okno, czy pod sufit?
No.
Mhm. Jesteśmy mile zaskoczeni, bowiem chyba ratusz, tak, ratusz nam gra. Są pierożki, są serki. Mordeczko, myślę, że oscypka to trzeba by spróbować, co? <laughs> Z żurawinką.
No tak mogę dziubnąć odrobinkę.
Dziubnąć. No to spróbujemy oscypka. Testowanie już za chwilkę. Tu taka zamaskowana ciekawostka. Aniołki.
Świecące.
Świecące w dodatku. Wieczorem pewnie wyglądają ciekawiej niż w ciągu dnia. Ale nie zauważyliśmy ich. Szkoda, że są za straganami schowane. No szkoda.
Drodzy moi, mamy łoscypki z grilla. Zobaczymy, czy dobry. Niestety bez żurawinki. I jakie zdanie? Jaka opinia?
Dobre.
Dobry.
Idealnie słony.
Idealnie słony. To w takim razie teraz jeszcze test łoscypka z bockiem. Świeży z grilla, więc trzeba uważać, żeby się nie poparzyć. Uwaga, się ciągnie.
Ten to niebo w gębie.
Niebo w gębie.
Boczek robi swoje.
O kurde, no to miałem <laughs> kurde z boczkiem. <laughs> Na razie jesteśmy, jeśli chodzi o jarmark, troszkę rozczarowani, bo nie ma miejsc, żeby się czegoś napić. Nie ma grzańców, nie ma cydrów, ani nic, ani herbatki, kawki, czegokolwiek. Aby tak natrzepali tutaj kasę, niesamowite. Są nawet pierogi. Jesteśmy w szoku, bo są nawet pierogi. I łoscypki, hej. No, więc tutaj pokonsumujemy. Zobaczymy, co jest jeszcze dalej i będziemy się nagrywać. Tymczasem smacznego. Jestem właśnie przed chwilą po spróbowaniu oscypka z boczkiem. Kozak, po prostu kozak. Mnóstwo, mnóstwo rękodzieł. Ciąglaszy łoscypka. <laughs> Mnóstwo rękodzieł, oczywiście w tle młyn, na którym żeśmy byli. No i nadal brakuje tej herbatki, niestety. Wszystkie stragany są otwarte, więc teoretycznie to już powinno być wszystko. Optimum tego, co może być tutaj na rynku. Ciekawe, czy się na więcej nie zgodzili po prostu. Czy to są tylko kieleccy przedstawiciele? Zobaczymy. Młynek się prezentuje.
Może bliżej świąt będzie więcej stołów.
Może być. Przekonamy się. Jesteśmy generalnie już po zwiedzaniu atrakcji jarmarku świętokrzyskiego. Jeszcze kończymy łoscypki. <laughs> Amniam. <laughs> Generalnie, jeśli chodzi o młyn, polecamy. Polecamy. To kosztuje 2 dychy, ale no to nie jeździmy codziennie młynem, szczególnie na kieleckim rynku, więc można to spokojnie przetestować. Jeśli chodzi o atrakcje jarmarku, skromnie dość chyba, nie?
Bardzo skromnie. Zbyt skromnie.
Bardzo skromnie, zbyt skromnie, więc tutaj chcemy polecić oczywiście, można sobie zobaczyć, spróbować tego oscypka, bo oscypki polecamy, bardzo smaczne. Mamy nadzieję, że to się będzie rozwijać. I mamy nadzieję, że filmik, który tutaj wspólnie tworzymy, pierwsze nasze wspólne dzieło, że zachęci Was, żeby tutaj Kielce zobaczyć z tej takiej innej perspektywy. Tak, może stwierdzenie z góry <laughs> będzie troszkę nie na miejscu, ale jednak naprawdę warto. Szczególnie, że są 3 rundki. Myślę, że dzieciaczki będą zachwycone, tylko trzeba mi wytłumaczyć, że to nie spada, że to się nie rozpada. I myślę, że wszyscy będą zadowoleni. Pozdrawiamy. Jemy. Niam, niam. Niam, niam. <laughs> I wracamy do domu. Czas się zagrzać jakąś herbatką. Pozdrawiam.